Witajcie kochani. Dziś temat filmiku uczucia. Jak wiemy, są różne uczucia, które barwią nasze życie. Takie jak na przykład radość, miłość, złość, nienawiść i tym podobne. Chodzi o to, by nie, przy, nie przejmować się nimi w sposób taki, że przewracamy nagle swoje życie. Chodzi o to, by raczej podejść z pewnym dystansem, nauką, by raczej powiedzieć sobie: okej, zrobiłem błąd taki i taki. Następnym razem postąpię inaczej, ale teraz pójdę naprzód i nie będę się przejmować tym, co było. Tym, bo muszę przecież cieszyć się każdą chwilą, tu i teraz. Podsumowując ten filmik, dziś bardzo krótki, nie roztrząsaj swoich postępków uczuciowych, bo one są nauką potrzebną do rozpoznawania naszych emocji i życia są doświadczeniem, jakie nam nas spotyka. To na tyle w dzisiejszym filmiku. Do usłyszenia w następnym. Pa.